Co to?
Za 8 stówek.
Za 8 stówek? A to dobra cena?
No.
To jest boss? To jest boss.
Nie Hugo Boss, Luka Boss.
Luka Boss. Za 8 stów?
Luka Boss nawet.
Dam za 70.
Złotych.
Nie, 70 euro. 7 stówek.
Ja mam jakieś uczulenie, mnie tak nos swędzi, jest szok, ty.
To na mnie.
Muszę też zrobić sobie badania na uczulenie i to będzie fajny content.
Wiesz, co to jest? To jest uczulenie.
Nie, ja tak mam już długo.
Napierdolenie.
Bogdan,
Co?
jak tą robotę zrobiłeś? No dobrze?
Ja kiedyś tak powiedziałam na wykładach.
Co ty gadasz?
No bo tak się zapomniałam.
Nie no, jest okej, nie ma się co Nie no, ładne te schody, Bogdan.
Powiedziałam na głos.
Powiem ci, że ile tam, to z metra, czy z metra takie roboty się robi?
Co to jest? Versace? Pokaż.
Versace.
Oryginał?
Tak.
A powiedz mi, psikasz się tym perfumem?
Jak?
Psikasz się tym?
Tak.
I co to jest?
Adia, to jest dobre, Gabriela.
Gabriela?
Miłość, miłość za kapanem, polewamy się szampanem.
Coś jest nie tak. Coś tu jest nie tak. O,
Miłość, miłość za kapanem, polewamy się szampanem. No to trzeba się polać w takim razie.
Jezu.
To ja dzieciństwo.
Ale pierdolną.
Dlatego jestem jaka jestem.
Najbardziej lubię weekend, bo ktoś powiedział pyszne PL. Czy ktoś powiedział pyszne PL?
Słuchaj,
Czy ktoś powiedział pyszne?
Vape? No, harmonika.
Moldi, dzięki za suba.
Nasz hymn.
Mój tata to taki dowcipniś.
Co on powiedział?
Dobra.
Po swojemu trzeba karpia ogłuszyć byłoby. No czyli co, no ręka jak młotek, no to co?
Wow.
Delikatne uderzenie było.
Oj, dobrze. Właśnie tu ja mam zawsze problem, bo mnie tu boli zawsze. Tu gdzie teraz robisz.
No czuję właśnie, masz spięte.
Ja mam tam tak spięte, bo to są głębokie mięśnie i nigdy jakoś ich tam nie No, tylko pamiętaj, że nie po kościach, tylko po mięśniach.
Fizjo, zrobię jak fizjo. To jest mięsień, nie?
No tak, ale pomiędzy kościami.
Już lepiej?
Tam już musiałem jeszcze trochę porobić.
Użyję jakiegoś narzędzia.
Wałka.
Ty to może zostawimy Klaudię i Zigcia i mnie pomasujesz tam, co?
O.
Czy nie?
<laughs> Nie, ty się nie wywiguj, siedzisz na live'ie.
Nie, ale nie, bo Paulina to robi bardzo dobrze, ale stary, naprawdę.
Tutaj, takiego narzędzia używam.
Ona jest 10 na 10, ale ma piękne usta.
7 na 10, ona jest 10 na 10, ale połamała nogę.
3 na 10. Ona jest 10 na 10, ale ma różowe włosy.
7 na 10, ona jest 10 na 10, ale ma ładnego psa.